Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Przyszedłem nie po to, aby je znieść, ale wypełnić. To jest prawda, którą trzeba regularnie przypominać. Stary Testament, judaizm to jest jedyna religia, jaką zna Pan Jezus. Religia, której był aktywnym wyznawcą. Bóg, o którym dziś mówimy, Bóg Starego Testamentu, to jedyny Bóg, jakiego Jezus Chrystus wyznawał, jakiego czcił. Nie ma w jego sercu, nie ma w jego umyśle żadnego innego. I my robimy czasami straszny błąd, dzieląc e, świat na świat Starego i Nowego Testamentu, myśląc o Bogu, jakby był do pewnego momentu Bogiem Starego Testamentu, a od pewnego momentu zaszłaby w nim jakaś zmiana i stałby się Bogiem Nowego Testamentu. To jest herezja, to jest nieprawda. Bóg Starego Testamentu to ten sam miłosierny, dobry Ojciec, który tak bardzo nas kocha, że dał nam Jezusa Chrystusa. I oto Jezus, wyznawca judaizmu, Jezus, który jest pobożnym Żydem, tego samego Boga nam objawia w swojej Ewangelii. Tego samego Boga czcimy, którego czczą do dzisiaj Żydzi. I Bogu niech będą za to dzięki. Do zobaczenia jutro.